Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Maciej Długoszek z kanału BajlaLoko. Dzisiaj przeprowadzimy kilka wywiadów z randomami na temat Fame M M A czternaście. Cześć, cześć.
Cześć.
Widzę, trening masz przed Fame M M A.
No, będę oglądał. Dadzą radę, chłopcy.
Jesteś za Xayoo czy za Nitro?
No, za Nitro.
O, niespodzianka! Za Nitro, dobra.
No, bo ludzie tego oczekują. W końcu pokażę swoją moc.
Okej, a Tromba czy Gimper?
No, Gimper. Tym razem Gimper.
Jednak!
Jednym razem.
No dobra, a... Dlaczego? A, a w ogóle go znasz?
Nie.
Wjeżdżamy na wizję. Siema.
Co jest, kurna?
<laughs> Będziesz, oglądasz dzisiaj, ogląda, <laughs> jak to robimy?
Co wy tu robicie? Co to za...
Siema random, oglądasz dzisiaj <laughs> Fame M M A czternaście?
No jasne, no to jest dobry dzień.
Super, masz jakiegoś faworyta?
No oczywiście, no Kociołek. Ko- Kociołek jest faworytem dzisiejszego spotkania.
Aha, a nie Fagata.
Nie, Fagata nie. Fagata tym razem nie da rady.
A Fit Lovers czy A J?
No, spodziewam się, że A J będzie tą faworytką.
<laughs> Nie, to jest chłopak. <laughs> Także dobra, okej, dobra, dzięki, także... O, siema. Chciałem się cię...
O, witam.
<laughs> Siema random.
On mój.
Chciałem się cię zapytać, co, czy oglądasz... Cicho, <laughs> czyj to kundel? Czy oglądasz Fame M M A czternaście?
Mój. No pewnie, działamy.
Na jaką walkę czekasz?
No na, na najlepszą.
Parkę z Szelim?
Będzie dobrze. Liczę na nich.
<laughs> Jak będzie dobrze, tak? Za kim jesteś?
Ale, ale liczę na nich.
Aha.
Będzie dobra, dobra zabawa.
Ale jak myślisz, kto wygra?
No, no, no ten lepszy. Jak to wygra? No ten lepszy.
No Parkę czy Shelly?
No Shelly, no przecież on jest faworytem.
O, walki kobiet jakieś będziesz obserwował swoim okiem?
Tak, naj, naj, najlepsze są walki kobiet.
<laughs> Aha, ale która? <laughs>
<laughs> Ta, co tak zawija ten kucyk.
Yy, czyli <laughs> za Zusje jesteś, czy za Linki?
No za linki.
<laughs> No i super, dzięki.
No nie ma sprawy.
O kurde. O, cześć, cześć, cześć. Mam znowu jakiegoś, mam znowu jakiegoś randoma.
Okej.
Dzisiaj będziesz oglądał Fame?
Pewnie, że będę.
I,
Na, na Alana będę działał. <laughs> Na, na plusa.
je, czyli jest, jesteś yy, sympatykiem Alana.
Na plusa mu dam. Idealny gość.
Murański nie.
Nie daję mu dużych szans.
Łysy Powers, okej.
Nie daję mu szans.
Nie dajesz szans Murańskiemu.
<laughs> Nie.
Okej, dzięki.
Nie.
O, siema, siema! Cześć! Oglądasz dzisiaj Fame?
Cześć, co ty tu robisz? Pewnie, idę, idę na...
Jesteś za Malczyńskim czy za hejterem, bo jest taka walka?
Hejter, to jest, to jest gwiazdor.
Pięknie, a czemu?
No on ma wygrać, on ma wygrać, wygrać, wygra, wygra.
Gwiazdor. O, ma parcie, tak? Dobra. Dzięki. Biegnij dalej. Hej, sorry, sorry, sorry guy. Cicho! BajlaLoko.
Witam, co się stało, co macie, co, co stało, co macie, co, co puszczacie?
<laughs> Dzisiaj jest Fame. Dzisiaj jest Fame. Za kim jesteś dzisiaj?
<laughs> Sherry, dzisiaj Sherry.
<laughs> Dzięki. Nie no, się. Świr. Cześć. Cześć. E, czy zdradzisz mi, czym się goliłeś?
Golę się tym, co mam.
<laughs> Ale to wygląda, jakbyś się ogolił nożem. <laughs> No ale o co ci chodzi?
Ale... No nic, no w porządku.
To nożem czy... <laughs> czy widelcem?
Przywalić ci?
Jak?
Redaktorku?
Ale o co ci chodzi?
No ja nie wiem, no ty masz jakieś pretensje, ale co?
<laughs> Nie, mam pytanie, no.
Co do mnie podszedłeś?
Co pan tu robi w ogóle? Na rybach jest, czy co?
Jestem tu i bo jestem, no. <laughs>
Ale <laughs> ja nie, nie odpowiedziałeś mi, panie, na pytanie.
No jak? Po słońce przyszedłem. Szukam słońca.
Ale czym się goliłeś?
Szukam słońca.
Nożem czy widelcem, bo...
Odrośnie mi, równo będę miał.
Aha, dobra, no to nie zawracam głowy. Tak?
Dobrze.